Minęła trzynasta, wiadomości w strefie F M.
Prezydent podpisał ustawę o łagodzeniu skutków kryzysu. Wysokie pensje sposobem na korupcję, tak jest w szpitalu Latawiec w Świdnicy. W tych wiadomościach też gdzie nie podróżować, żeby nie złapać świńskiej grypy. Wiadomości Krzysztof Białkowski. Prezydent Lech Kaczyński podpisał ustawę o łagodzeniu skutków kryzysu ekonomicznego dla pracowników i przedsiębiorców. Ustawa między innymi pozwala na elastyczne rozliczanie czasu pracy. W czasach prosperity, gdy firma ma dużo zamówień, pracownicy spędzą wtedy w pracy więcej niż osiem godzin dziennie. Gdy zamówień nie będzie, będą z kolei siedzieć w domu. Przepisy umożliwią też pomoc państwa dla firm dotkniętych kryzysem. Skorzystać z niej będą mogły przedsiębiorstwa, w którym przychody spadły o jedną czwartą w ciągu trzech miesięcy. Ta pomoc miałaby ruszyć już we wrześniu. Prasa spekuluje, że prezydent ustawę podpisał na złość rządowi, bo ma do niej zastrzeżenia, ale nie chce, by mówiono, że blokuje wszystkie działania P O i P S L u. Liczy zaś, że gabinetowi Donalda Tuska na pomoc dla przedsiębiorców pieniędzy nie starczy i w ten sposób udowodni nieudolność tych rządów. Jak walczyć z korupcją? Płacić tak dużo, by nie opłacało się brać łapówek. Z takiego założenia wyszło kierownictwo szpitala Latawiec w Świdnicy na Dolnym Śląsku. Lekarze zarabiają tam od kilkunastu do nawet trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie. Chodzi o to, by pacjenci wiedzieli, że nie muszą nikomu dodatkowo płacić i żeby lekarze mający wysokie pensje nie skusili się na łapówkę, mówi dyrektor szpitala Jacek Domejko.
Próba wyłudzania czy żądania dodatkowej opłaty po prostu nie jest konieczna albo się nie opłaca. Natomiast na pewno kwestia wdzięczności pacjenta, kwiaty, czekolady po fakcie, bez żadnego wcześniejszego zobowiązania tutaj absolutnie nie są w żaden sposób tępione.
No bo jak tu tępić oznaki wdzięczności? Pacjenci mówią, że poczuliby się urażeni, gdyby lekarz nie chciał przyjąć choćby drobnego upominku w podziękowaniu za dobrą opiekę.
A jeśli bym dała, to bym dała wszystkim lekarzom, którzy akurat są na dyżurce. Nie tylko temu mojemu lekarzowi.
Duże pieniądze w kopercie to jest łapówka, korupcja, ale takie podziękowanie, kwiaty czy to jakiś drobny upominek, to nie jest korupcja.
Szpital jest jednak przygotowany na ewentualne próby wymuszania łapówek. Działa specjalny telefon i adres mailowy, pod który pacjenci mogą anonimowo zgłaszać takie propozycje. Świńska grypa szaleje, jak się jej ustrzec? Redaktorzy strony turystycznej trip advisor kropka com ułożyli listę najbardziej niehigienicznych atrakcji turystycznych świata, których lepiej w tym roku nie odwiedzać. Pierwsze miejsce zajmuje głaz Blarney w Irlandii, który co roku całuje czterysta tysięcy turystów spragnionych daru elokwencji. Niemniej niehigieniczna, a z pewnością bardziej paskudna jest gumowa ściana w Seattle, czyli mur o długości piętnastu metrów i wysokości trzech, zalepiony warstwą przeżutych gum do żucia, grubą na kilkanaście centymetrów. Tradycję zapoczątkowali szesnaście lat temu studenci stojący w kolejce do teatru. Początkowo sprzątacze zmywali gumy, ale w końcu dali spokój i powstała atrakcja. Trzecie miejsce zajmuje plac Świętego Marka w Wenecji ze względu na roznoszące zarazki gołębie, a czwarte Chinese Theatre w Hollywood, gdzie cztery i pół miliona ludzi rocznie wciska swoje dłonie w odciski dłoni gwiazd na chodniku. Pierwszą piątkę zamyka grób Oscara Wilda na cmentarzu Père Lachaise w Paryżu. Tradycja nakazuje bowiem zostawić na nim odciski pomalowanych ust.
Radio Strefa F M. Reklama.
Mam na imię Barbara i właściwie przez cały czas jestem zajęta i nawet chwili wolnego nie mam, żeby na przykład domowy obiad dzisiaj zjeść.
Altamira. Dowozimy pyszne i tanie obiady. Oferta promocyjna. Dzienny zestaw obiadowy oraz abonament miesięczny jeszcze taniej. Możliwość zamówienia wyłącznie drugiego dania. Nowość? Sałatki. Zadzwoń siedemset trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt jeden. Zapraszamy na obiad do naszej klimatyzowanej stołówki. Altamira, Dmowskiego trzydzieści osiem. Altamira i obiad mamy jak u mamy. Chcesz zarabiać trzy tysiące? Masz średnie wykształcenie i prawo jazdy minimum trzy lata? Agent